Długo się zastanawiałam, czy w ogóle to nagrywać. Bo wiecie, no święta, może nie wypada, ale już tyle tego widzę pod różnymi kątami, że nie jestem w stanie dłużej wytrzymać. I stwierdziłam, że muszę to z siebie wyrzucić i muszę niektórym powiedzieć dosadnie, bo tak się dłużej nie da. Ja nie wiem, kto te osoby wychował i jak, ale wychodzi na to, że takie osoby, które się w ten sposób zachowują, zostały wychowane przez jakichś potworów, bez urazy. No bo zobaczcie, jakim trzeba być człowiekiem. Co trzeba mieć w sercu, żeby w święta Bożego Narodzenia wejść na czyjeś konto i na przykład obrażać dzieci Lewandowskich. Oceniać po wyglądzie. Można powiedzieć, a bo mogła nie wstawiać zdjęcia dzieci przodem. Ale z drugiej strony, jakim ty jesteś człowiekiem, że ty hejtujesz małe dziecko? Jakim jesteś człowiekiem? Tak cię matka wychowała? Dorosły chłop, siedzący najpewniej na kanapie u mamusi z piwskiem w ręku, będzie oceniał małe dziecko? Tak cię matka wychowała? Albo ci, którzy, wiecie, osoby publiczne składają życzenia, nie wiem, influencerzy, politycy, ktokolwiek. I czytam komentarze, nie tylko u siebie pod swoim kontem, ale też u innych. Że o, udław się ością, o, zdech, albo coś w tym stylu, o, życzę ci jak najgorzej i tak dalej. Albo ocenianie, nie wiem, wyglądu, ubioru, tego, tamtego, wiecie, choinki, nie wiem, ozdób, czegokolwiek. I z jednej strony można powiedzieć, no, te osoby same chciały być osobami publicznymi, że zarabiają tym wizerunkiem, że to, że tamto, ale z drugiej strony, jakimi wy jesteście ludźmi? Że wy w święta Bożego Narodzenia nie macie czegoś takiego, że będziecie mieć jakieś wyrzuty sumienia, że może komuś się może zrobić przykro, że może to jest taki czas, w którym może chociaż wypadałoby się powstrzymać od jakiegoś chamstwa, od prymitywności, od pisania takich idiotyzmów, od krzywdzenia drugiego człowieka. I o ile jeszcze jestem tolerancyjna na tyle, że sama nie reaguję na chamskie komentarze, które są krzywdzące na co dzień, o tyle w święta Bożego Narodzenia nie jestem w stanie tego zrozumieć. Jakim trzeba być człowiekiem i jak trzeba zostać wychowanym i przez kogo, żeby właśnie w święta wejść w internet, wejść pod czyjś profil i napisać takie chamstwo. Takie wiecie co? To jest tak mi was szkoda, tak mi tych osób szkoda, I tak z drugiej strony jest mi przykro, że my jako polskie społeczeństwo takie sobie świadectwo wystawiamy takimi ludźmi, takimi komentarzami, taką prymitywnością, że naprawdę ja wam życzę wszystkiego dobrego. Ja za was trzymam kciuki, ja się za was modlę. Ja mam dużo serca, otwartości i miłości do was. Macie prawo być sobą, choćby nie wiem co. Ale naprawdę zastanówcie się, stańcie przed lustrem i zastanówcie się, czy po prostu warto, czy warto naprawdę i co wam daje to, że wejdziecie na profil Anny Lewandowskiej i obrazicie jej dziecko. Co wam to daje? Bo mi się wydaje, że jedyne, co wam to daje, to po prostu to, że sami podbudowujecie swoje ego i myślicie, że jesteście lepsi. Nie, nie jesteście. Uwierzcie mi, nie jesteście. A tam na górze, niezależnie od tego, kto ile ma pieniędzy, jaką ma pozycję, jak wygląda, wszyscy tam na górze będziemy równi.